No, chłopaki, jesteście bogaci, zakochani. Ty jesteś zakochany. W dodatku macie własną małpę. Czegoż chcieć więcej? Żeby te ciałki przestały gadać o nas bzdury w internecie. Mówiłem, że niewiele da się w tej sprawie zrobić. Chyba tylko odwiedzić ich i stłuc. Za forsę, jaką zarabiamy, można kupić mnóstwo biletów lotniczych. Jesteś fan Magnolii z www.filmowasraczka.com? Napisałeś pieprzyć Jay'a i cichego Boba? Kij im w dupę? Tak, jakiś czas temu. I co? Na łamach kom stwierdziłeś, iż Jay i Cichy Bob to, cytuję, pieprzeni idioci i gdyby istnieli naprawdę, dołożyłbym im za głupotę. Tak, serio? Zgadza się. Bluntman and Chronic. Światowa Światowa